Dzień dobry. Witam Państwa bardzo serdecznie w czwartek, kochani. I przychodzę dzisiaj do Was z tematem porażek. System nam wmówił i ten świat, że porażki, porażki są złe. Szkoła nam wmówiła, że porażki są złe. A ja Wam chcę powiedzieć, że to właśnie z porażek jesteśmy zbudowani. Jeżeli coś Ci nie wyszło, nie rezygnuj. Poleż, odpocznij, przemyśl i ważna dygresja. Wstawaj, wstawaj i jeszcze raz. Nie z tej, to z drugiej strony. To może z kimś innym. Ważne jest, żeby się nie poddawać. Słyszałam ostatnio takiego bardzo znanego boksera polskiej kadry, bardzo utytułowanego, <clears throat> który mówił, to nie talent buduje sukces, tylko twoja determinacja, niezłomność i to, że się nie poddajesz. Także do boju, biegnę do Was.